Wiosna 2020 roku to szczególnie wymagający dla nas czas. Te wymagania dotyczą nas wszystkich i pochodzą ze świata, z zewnątrz, od naszych rodzin, znajomych, współpracowników, ale też od nas samych. Ten stres może się na bardzo różne sposoby objawiać. Moi pacjenci mówią o nim jako o takim obciążeniu, które leży na ich barkach albo na klatkach piersiowych, jako takim ciśnieniu, jakby się atmosfera zagęszczała, jakby byli ściśnięci w jakimś imadle. I w takim wymagającym czasie czasami marzymy po prostu o przerwie, o tym, żeby się wyrwać z tego uchwytu, żeby odetchnąć, żeby się odciążyć. Czasem chcemy się rozerwać, a tak naprawdę potrzebujemy się oderwać. Przerwy są nam potrzebne. Stanowią one oba elementy cyklu wysiłku i wypoczynku. Tak samo jak potrzebujemy uczestniczyć w świecie, to też potrzebujemy móc się od niego jakoś odłączyć, odsapnąć, odpocząć. I można to robić na bardzo różne sposoby i dobrze, żeby te sposoby miały mało skutków ubocznych. I teraz chcę Państwu zaproponować inny niż alkohol sposób na wprowadzanie do świata takiego elementu baśniowego. Na pewno pamiętacie Państwo z książek czy filmów takich jak Opowieści z Narnii, Felix Netinika, możliwie, teoretycznie możliwa katastrofa, czy głośniej powiedz proszę.
Niekończąca się historia.
Niekończąca się opowieść. O właśnie, dziękuję. Taką ideę równoległego świata, przenoszenia się do jakby jakiegoś równoległego wszechświata. I kiedy skończą Państwo oglądać ten filmik za kilka minut albo za kilka godzin, możecie sobie Państwo wyobrazić takie miejsce. Takie miejsce, które jest bezpieczne, takie miejsce, w którym być może już kiedyś byliście. Na pewno takie miejsce, w którym miło by było być. Miejsce, które jest bezpieczne, które jest przyjazne. Z każdym wspomnieniem będzie się pojawiało więcej szczegółów. Co Państwo widzieli w tym miejscu? I co jeszcze? Co Państwo słyszeli w tym miejscu? I co jeszcze? Co Państwo czuli w takim sensie zmysłowym? I co jeszcze? Co Państwo czuli w takim aspekcie emocjonalnym? I co jeszcze?
Takie miejsca można też tworzyć. Można rozpocząć od jednego kamienia, od jednego doznania, od doświadczenia mokrej trawy pod stopami, albo zapachu drożdżowego ciasta, czy smaku soczystego jabłka, albo pięknego widoku. Można je w kolejne dni rozbudowywać, wzbogacać o różne elementy, pamiętając o tym, żeby były tam wszystkie te wymiary właśnie wzroku, słuchu, zapachu, smaku, dotyku, ale też emocji, takich dobrych emocji, których doświadczamy w bezpiecznym, przyjaznym miejscu. Oglądacie Państwo ten filmik, więc zapewne śledzicie wysiłki pracowników Centrum Nauki Kopernik, którzy nie mogąc gościć Państwa na Powiślu, ciężko pracują przy akcji Kopernik w domu. Na stronie internetowej kopernik.org.pl w zakładce Wesprzyj nas dowiecie się Państwo, jak można kupić wirtualny bilet, żeby wynagrodzić ich wysiłki. A ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję i też bardzo dziękuję mojej partnerce za pomoc w realizacji tego filmiku.